Żeby wskoczyć na lilię, musisz w biegu kliknąć prawym przyciskiem myszy albo wcisnąć kąt.
Hmm. Muszę zebrać więcej monet, bo osioł nie da mi żyć.
Coś mi się zdaje, że trochę ostatnio ćwiczyłeś. Tak jest! Turbo błyskawiczny z jakiej baki, suwaki i po sprawie. Sklep mu maskę, klikając lewy przycisk. Jak ci się trafi jakiś pułap powyżej możliwości, nie łam się. Podbiegnij, a wskoczysz bez bólu. Fajnie, nie? Skacząc tutaj możesz złapać się tych winorośli. I o to chodzi. A teraz prawym i lewym klawiszem kierunkowym możesz przesuwać się na boki. Żeby zeskoczyć, użyj dolnego klawisza kierunkowego. Żeby sobie teraz poradzić, będziesz musiał wykonać podwójny skok. Dwukrotnie kliknij prawym klawiszem myszy. Teraz nauczę cię podwójnych skoków. Jak raz klikniesz prawym przyciskiem myszy, to sobie skoczysz, tak? No to zaraz potem, zanim zaczniesz spadać, kliknij jeszcze raz. Spoko, wodza, w końcu załapiesz. Tak jest, jeszcze trochę i będziesz simply the beściak. Widzisz tę skrzynię? Kliknij lewym przyciskiem myszy, a rozniesiesz je w drzazgi.
Fajnie! Tak jest! To dla mnie?
Oho, zobacz, czterolistna koniczyna. Ale to potem. Stąd się tam nie dostaniesz, nie ma bata. Skocz na ten kwiat lilii, a bezpiecznie ominiesz zagrożenie. Rozwal te deski, klikając lewy przycisk myszy. Rozglądaj się za krzepą w kostkach, Shrek. Podreperuję ci zdrówko, a poza tym jest pyszka.
Jestem Rysiek niby wróżka. Jak ładnie poprosisz, to zapiszę ci stan gry. Normalnie cudawianki. Go Gotowy?
Ha.
Podejdź do tej dźwigni i użyj jej, klikając lewy przycisk myszy. Rozwal te deski i zdobądź czterolistną koniczynę. W przyszłości nie będzie tak łatwo. Zwykle są dobrze ukryte i niełatwo je znaleźć, ale jak już się uda, na stałe zwiększą twoje zdrowie. Warto!
Aha. Mam farta.
Ty, Shrek, zobacz! To salon Wróżka Chrzestna S A. Wiesz, to ci od tych eliksirów i tak dalej. Na pewno widziałeś reklamy.
Wróżka Chrzestna S A. Gwarancja najwyższej jakości produktów magicznych i pochodnych. W ofercie wywar z rzęskoskrzeku, zamień wrogów w żaby, gaz usypiający cztery szmery, zdrowy, regenerujący sen.
Możliwe mdłości lub utrata członków.
Chcesz oczyścić atmosferę? Sięgnij po wywar z pędzi stolca. Efekt gwarantowany. Nawet największy problem rozwiążesz dzięki eliksirowi pomniejszającemu z linii tyci tyci.
Koniecznie zapoznaj się z naszą pełną ofertą.
Masz wory pod oczami, popękane naczynka, wstydzisz pokazać się znajomym, jest na to rada, pasta niewidka.
W nowym, widzialnym opakowaniu.
I wreszcie eliksir Kochaj mnie inaczej i nikt ci się nie oprze.
Zapasy na wyczerpaniu, zamawiać z wyprzedzeniem.
Żyjcie długo i szczęśliwie, zresztą sami wiecie.
Wyrażenie żyjcie długo i szczęśliwie jest znakiem towarowym Wróżka Chrzestna S A i jako takie nie może być wykorzystywane bez zgody Wróżka Chrzestna S A. Wróżka Chrzestna S A zrzeka się wszelkiej odpowiedzialności z tytułu stosowania produktów Wróżka Chrzestna S A.
Trzeba by uzupełnić zapasy.
Wróżka Chrzestna S A. Gwarancja najwyższej jakości.
Aha. Aha.
Tak, to ten list gończy, o którym ci mówiłem. Kliknij lewym przyciskiem myszy, żeby go zerwać. Zero litości. Podobno na każdego, kto zerwie trzy listy gończe, czeka tajemnicza nagroda. Ty wiesz co? Zacznij je kolekcjonować. Pewnego dnia mogą być coś warte. Udało ci się, Shrek! Wszystko jest jak dawniej. Kto to zamawiał? Dać mu jakiś napiwek czy coś?
Już to zrobiłam. Od Zasiedmiogórogrodu dzieli nas jakieś e, siedem góry. No nic, chyba możemy jechać. Niedługo poznasz moich rodziców.
E, no.
Na pewno im się spodobasz.
No barze się spodobasz. Co masz się nie spodobać? Mnie się podobasz.
E,
Przygoda, przygoda, każdej chwili szkoda. Cóż może być fajniejszego długiej, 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 bardzo długiej podróży w moim towarzystwie?
e, leczenie kanałowe? E, lewatywa roztworem mydła i papryki?
Daleko jeszcze? Daleko jeszcze? <laughs> Żartowałem, ale poważnie. Daleko? Wiesz, co ja myślę? Powinniśmy założyć zespół. Mamy jakieś gęśliki czy coś tam? Mogą być dudy.
Coś tu śmierdzi.
Możliwe, że ja jeszcze nie do końca przetrawiłem to całe zaproszenie. Przepraszam.
Ośle!
No wiem, przepraszam, Shrek. Hej, co to jest? Ten dzidek właśnie zarąbał nam koło.
Zobaczę, co jest grane.
Shrek, błagam cię, nie idź tam. Słyszałeś, co żona mówiła? To może być, no, no, no ten, no podstęp.
Poradzę sobie, jestem ogrem. Chyba że sam poniesiesz nasze bagaże.
No więc mówię ci, idź i bez koła nie wracaj, a tym drzewem się nie przejmuj, samo się przewróciło. Wszystko gra.
Zbóje! Shrek, pomogę ci.
Nie, nie zostawiaj mnie. Niech mnie ktoś przytuli. A zresztą Shrek sobie poradzi, no zobacz. Kliknij lewym przyciskiem myszy, żeby zadać cios. Ilekroć cię uderzą, zbóje zabierają ci złoto.
O!
Możesz je odzyskać, spuszczając i kliknij dwukrotnie lewym przyciskiem myszki, żeby wykonać podwójne uderzenie.
Uwaga, może boleć.
Lewy przycisk myszki, dwa razy.
Kolejna anonimowa ofiara.
Skup się, Shrek. Trzykrotnie kliknij lewym przyciskiem myszy, a wyprowadzisz atak specjalny. Nie obcyngalaj się, Shrek, idź na całość.
O! Wiedziałem, że się uda. Nieźle, jak na pierwszą akcję.
Tak jest! Załatwij, Shrek!
I to ma być bohater!
No dalej, Shrek! Spuść im manto!
I to ma być bohater!
O tak!
Zabawimy się, ogrze. Nie dostaniesz go. Nie rozśmieszaj mnie, ogrze.
Zadziałało.
Pożegnaj się ze swoim kółkiem.
Trzymaj się, Shrek!
Może trochę przesadziłem.
Ale oferma!
Bez koła nigdzie się nie ruszymy, a koło mają zbóje. Łapiesz, do czego zmierzam?
Oj, skuszka! <laughs>
Bez koła daleko nie zajedziemy. O, Shrek, rządzisz, stary. Kolesie pryskali we wszystkich kierunkach. Najpierw z bańki, potem z kopa, a koleś, matko, mój staw kolanowy, co za ból!
No dobra, koło mamy z powrotem. Za chwilę ciąg dalszy przemiłej podróży.
Hej, Shrek, coś jakby się trochę zmachałeś. Weź, zakończ na zdrowie. Może potem uzupełnimy zapasy. Teraz trzeba pozbyć się tej zapory.
Czy coś jeszcze pójdzie dzisiaj nie tak?
Spokojnie, Shrek, na wszystko znajdzie się rozwiązanie. Te belki wyglądają tak bardziej rachitycznie. Jak znam życie, to jak ostro przywalisz, rozlecą się w drobny mak. No, śmiało, kawaler!
No i dobra, nie róbmy draki, jedziemy dalej. Za siedmiogórogród czeka! Jedziemy!
Nie da się ukryć. Jedziemy.
Wreszcie nasi bohaterowie dotarli do Zasiedmiogórogrodu. Rodzice Fiony aż drżeli z niecierpliwości. Ciekawe, jak też wygląda mąż naszej córki. Mówiąc oględnie, Shrek nie do końca spełnił ich oczekiwania.
Stary, ile to będzie trwać? Jak ktoś to będzie chciał czytać, to se kupi książkę, jasne? Oh.
Kolacja zapoznawcza niespecjalnie się udała. Król i Shrek skoczyli sobie do gardeł.
Fiona bardzo to przeżyła.
I wtedy pojawiła się wróżka chrzestna.
Ty, Karol, wiesz co? Ja już resztę opowiem. Wróżka coś w stylu, że hojtnij się z moim synalkiem księciem z bajki, to będziesz piękna i tak dalej. A Fiona jej na to, weź spadaj na drzewo. Dlaczego? Bo kochała Shreka. No to ta stara raszpla polazła do króla i zaczęła go szantażować.
Król zaprosił Shreka na polowanie, ale to był tylko pretekst, żeby zwabić go do lasu.
Ja oczywiście wyczułem, co się święci i podłączyłem się pod ten spacerek w charakterze wsparcia. Gdzie ich wszystkich wywiało? Stary, uwielbiam polowania. Zobaczysz, będzie cudnie. Tylko gdzie oni są?
Nie wiem. Król miał czekać pod jakimś drzewem.
A, ta, jasne, pod drzewem. No to fajnie, bo ile w tym lesie może być drzew? Jakieś cztery miliony? Powiem więcej, drzew jest tu tyle, że nie widać lasu.
Czy ja wiem? Pewnie gdzieś tu jest.
Też masz wrażenie, że ktoś się nam przygląda? O, co to było?
Ośle, wątpię, żebyś w tym lesie spotkał coś gorszego od ogra.
A, ogry! Gdzie?
O Boże. Hop, hop! Jest tu kto? Nie, no teraz to coś widziałem. Jest tu kto?
No tak, bardzo śmieszne. Strasznie się boję, naprawdę.
Sprawdzę, co jest grane. Ty idź, potem cię dogonię. Jak spotkasz króla, powiedz, żeby chwilę zaczekał.
No dobra, byle szybko, żebyś się beze mnie nie bał czy coś. Ja będę brnął dalej, dalej i dalej, a co? Nie straszna mi mroczna gęstwina posępnej puszczy, bo rumakiem jest szaszlachy. Co to było?